No cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Simsów. Osoby, które są ze mną trochę dłużej, mogą kojarzyć, że ja kiedyś robiłam wyzwanie Wydziedzicz brzydkie geny. I mogą też pamiętać, że nie do końca udało mi się wygrać to wyzwanie, ukończyć. Znaczy się, dla mnie simka, która wyszła na koniec odcinka, była git, ale wiem, że mogłoby być to kwestią sporną i ktoś mógłby się ze mną nie zgodzić. Więc zacznijmy od nowa. Zacznijmy z nową strategią i z nowym simem, którym jest Flejusz Piękny, kuzyn Kaszalotty Pięknej. I tak, standardowo losowałam mu cechy, losowałam mu ubranie, losowałam mu fryzurę. Jedyne co zmieniałam to buźka i sylwetka. A jego buźka wygląda z przodu tak, a z profilu tak. No i co, jak już zapoznanie mamy za sobą, to przejdźmy do rozgrywki. Okej, ja bym y, od razu poszła polować na samicę, bo nie ma co czekać. Ostatnio z Kaszalottą trochę za bardzo się wkręciłam w fabułę i nie trzaskałam tyle dzieci, ile trzeba i no i trzeba to zmienić. Czy mnie coś ominęło, czy ludziowie dostali update domków? Dobra, ale tak czy siak y, polujemy teraz na najpiękniejszą z wszystkich kobiet. Gdzie jest najpiękniejsza z wszystkich dam? Okej, Valentina jest ładna i zapewne ma męża, ale mi to nie przeszkadza. Cześć. Jak się do was wchodzi? Takie pytanie mam. Zgłoś się? Proszę, aha, zapukaj do drzwi, to jest zgłoś się. Kobieta jest tu. Biegnij, Flejusz. Ona jest w pokoju, który idealnie pasuje do ciebie. Naśladuj członka rodziny. Ponaśladuj jej męża. Jak ją poderwiesz na żarty o politykach, to kurde, będę pełna podziwu. Flejusz. Dobra, trzeba przemycić flirt. A może taki, wiesz... O, flirciarski dowcip. To będzie taki sneaky trochę. No, no, jak zareaguje na to? Yy, nie podobało jej się. Dobra, może uderzanie w mężatki to nie jest dobry pomysł. Nie ma co marnować czasu. Cześć piękna, mam na imię Flejusz. O Boże, ale przypał to facet. Nie ma tu żadnych wolnych kobiet. Najgorzej. Tu też nie ma kobiet. Czemu, czemu w Simsach nie ma samic? Nie ma, nie ma. To już trzecie miasto, gdzie nie ma kobiet. Małżeństwo, małżeństwo, nastolatka. Ża- żadnej wolnej kobiety, no. Oni są chyba razem. Małżeństwo. Czemu? Dobra, idziemy podrywać studentki w takim razie. Flejusz, kup im piwo. Kup im piwo. Ładna jesteś. Nie lubisz swoich studiów. I tak od razu wyjeżdżasz z tym na starcie. O. A ty lubisz koty, on lubi psy, ale to nic. O! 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 Czy, czy ty jej się podobasz, Flejusz? Jedyna kobieta, co ma dobry gust na tym świecie simowym. I ty już miałaś swoją szansę. Przykro mi. Dobra. Czas na miłość, Flejusz. Czas, cza, czas na miłość. I nie tą, nie, nie ta kobieta. Pomyliło ci się. O, ona to lubi.
O, pierwszy pocałunek. Przebije się swoim nosem, ale to nic. Możemy powiedzieć, że to metaforyczna strzała Amora. Umów się na randkę. No dobra. Romantyczna randka, co my się już znamy. Tutaj, tutaj zostajemy, bo tu jest twoja siostra. A ją też potrzebuję. A no faktycznie przecież to jest Lilith. Oczywiście, że jej się podoba facet z czerwoną skórą. Najlepiej by było, jakbyś miał jeszcze rogi flejusz, ale ten nos w sumie może robić za zastępstwo. O! A, jesteś głodna. Myślałam, że to dzidzia. Dobra, ja bym już skończyła randkę, tak. Fajna była randka, ale tu pod spodem jest jeszcze jedna kobieta, która zrobiła jedzenie, ale tylko dla siebie. Muszę ją romantycznie powitać. Mam nadzieję, że Lilith jest u góry cały czas. A kurde, ona ma czujkę. Plotkuj o ostatniej randce, może nie. A możesz się zapytać o kierunek studiów. W sumie jestem ciekawa, bo ja tego nie wiem. O, czołgi i psy. Czterech pancerni, tak? A, studiujesz sztukę. To, no to chodź, Angela, ja cię zaprowadzę. To fajne miejsce. Byłaś kiedyś w galerii sztuki, Angela? W Wierzbowej Zatoczce, w mieście, w którym mieszkam? Tak całkiem przez przypadek? O, jej się też podoba. Po co mieć jedną, skoro można mieć dwie? To znowu ty, Lili, no będziemy się bić zaraz. Stalkerze jeden. O, cześć Oliwka, a ty jesteś na przykład wolna? Chcesz dołączyć do naszej konwersacji, Oliwka? Bo jesteś bardzo ładna. Tak by the way. Chyba jesteś w związku. No cóż. I rozeszliście się w dwie strony. Dobra, chodź Angela, ja mam dla ciebie propozycję. Jak już jesteśmy blisko mojego domu, to w sumie moglibyśmy pójść, ja bym zrobił obiad czy coś. Zobacz to, Angela. Angela, patrz, patrz. Łóżko. Poka- pokazać ci moje łóżko, Angela? Chcesz, chcesz je zobaczyć z bliska? Wstawaj, Angela, jak można się tak zachowywać? O Boże, to jest Lilith. Udawaj, że cię tu nie ma. Skąd Lilith wie, gdzie ja mieszkam? Powiedziałeś jej? Chyba że lokalizację siostry czy coś. Ojejku, Flejusz, wyrosła ci broda. Dobra, zaakceptuję to. Wiecie co, myślę, że jesteśmy dobrzy w podrywaniu studentek, więc po prostu chodźmy do Brainchester znowu. O, czy dzień dobry panie, dzień dobry panie. Możesz, możesz iść, Beka. Beka później, dobra? Okej, jak już poszła, to możemy, wiesz, fifari fa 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 fą. Nie! O, Angela! <laughs> Jezu, przestań być niedostępna. Obalisz moją teorię o studentkach. Pokojówka? Ej, w sumie, a pokaż twarz. Kinda nice. Patrzcie, patrzcie, jaką minę w ogóle zrobiła. Patrz, ja ci poprawię humor. Malcolm, weź wypad. A? Nie? Dobra. To przez Malcolma wszystko, zapewne. Czekajcie, zgłoś się. Czy oni coś zepsuli w aktualizacji? Kobieta?
O, maskotka. Czy to kobieta? Nie. A to by była fajna niespodzianka w sumie. O Jezu, no babo. To tylko te przyjemnieczkowe były takie, takie wiecie, dobry gust wśród facetów? Kurde, Flejusz, bo nam dzisiaj nie wychodzi. Tak, to jest właśnie to, czego nam trzeba i to jeszcze z oliwką. Tak, idziemy, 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 idziemy. Ale tak, dziś tylko dziś. Ja bardzo chętnie, tylko w którym to miejscu było? Chyba tutaj? Albo tutaj, tutaj, tutaj gdzieś, tutaj. Wydaje mi się, że tutaj. Ona tak zgrywała niedostępną po prostu. Ona nie chciała się od razu, od razu wysprzęglić z tego, że jest sugar mami. Rozumiem, rozumiem. To jest niepowtarzalna okazja. A tu znowu chodzi koleś bez koszulki. Ja mam takie déjà vu strasznie. To chyba znowu ten sam. Z odcinka z Dickiem Graysonem. <laughs> O, patrzcie, ile mamy fantów w ogóle. A gdzie ona jest? Będę na nią koczować. A nie ma jej tutaj. Ona się zdespawnowała? Oliwka. Chodź, jest miłość. No co jest? No, ty nie zgrywaj niedostępną, przecież... Nie podoba mi się to, że ona leży tak bliżej chodnika, a ty tak bliżej drogi. Ja wiem, co ty masz na sumieniu, Oliwka. Okej, Oliwka, bo jest problem. Dzisiaj żadnej kobiety nie było oprócz ciebie, a jestem zdesperowana. Znowu ten koleś bez koszulki. Boże. Miałaś swoją szansę? E? Tak? Tak? Masz jakiś problem? Poprzeklinał na mnie i se poszedł. No, w końcu się żeś, kobieto, ogarnęła. Dobrze. Ona tak bardzo chce zaprowadzić go na te pasy. O, o pocałuj się w czółko, oj. Jezu, jak się ciężko z nią pracuje. Z tą oliwką. Ona tak naprawdę chce mnie tylko zabić. Co robisz? Nie odchodź, Oliwka. Oliwka, Oliwka, nie odchodź. Widzisz, cały hotel, cały hotel nam kibicuje. Dobra, jedna kobieta na dzień to nawet nie jest tak źle. Możemy w ogóle poustawiać rzeczy od naszej sugar mami. Co to jest w ogóle? Aksolotl! Ojoj. I kryształy, i diamenty. Niech widzą, niech widzą i zazdraszczają. No może sąsiadki? No Boże, wszystkie, wszystkie baby takie same. Trzeba się z nimi przyjaźnić. Jezu, Flejusz, ja nie wiedziałam, że ty masz takie umiejętności. Póki jest flirciarska, Flejusz. Jest git? Jest git? Dobrze. Dobra, Flejusz, miłość. Ym. Okej. Tak okazujesz miłość. Dobrze. O, można się całować, można się całować. Dobrze. To lubię. Flejusz czuje negatywne efekty miłości i naprawdę cierpi?
Złamane serce. O nie! To się ostatnio źle skończyło. W ogóle tak do mnie doszło, że w odcinku z Kaszalottą też spędzaliśmy czas w tym domu. W sensie nie konkretnie w tym, bo go zmienili w aktualizacji, ale wiecie, o co chodzi. I nawet tu mieszkaliśmy. I historia zatoczyła koło. A to nawet nie było specjalnie. No gdzie ta Liberty? Ile ona może pracować? Kto śpi? Liberty! To ty! Ukryłaś się! Wstawaj, miłość. Ile mamy w ogóle kobiet? Z Liberty będzie pięć, więc po Liberty w sumie moglibyśmy przestać. Będziemy mieć piątkę dzieci. Myślę, że to jest wystarczająca liczba. I po prostu poczekamy, aż one wszystkie się urodzą. A mówiąc poczekamy, mam na myśli to, że przyspieszę czas, bo nie chce mi się czekać. No i dobra, teraz to ja poprzyspieszę te wszystkie porody. Będę miała spoilery. Kto co ma w brzuchu, ale dobra, wam tego nie pokażę. A, to ona już rodzi? Okej. Sama, okej, dobra. No, dobra. To możecie, możecie działać i ja idę spać. O kurde, bo ja widzę, tylko Łukasz nie jest czerwony. Czemu wy gotujecie jedzenie tylko dla siebie, a nie dla mnie na przykład? Dobra, wrócę do domu, bo, bo one muszą urodzić jeszcze. Ale to trochę potrwa. I później te wszystkie dzieci w ogóle przeprowadzę do mnie. Albo jeszcze lepszy pomysł, przeprowadzimy się do Lilith i będziemy życie ułożymy sobie z nią. Bo to jedyna kobieta, która pokochała nas od pierwszego wejrzenia. Edward i Łukasz, w stosunku do was mam największe nadzieje. Angela, możesz, <laughs> możesz zamieszkać w naszym starym domu, pozwalam. Czemu jest trójka? <laughs> Z Travisem nic nie robiłam. Nie no, dobra, bliźniaki, nie? <laughs> Tu są moi synowie. Kurde, nie ma miejsca na dzieci. Wszystkie przy łóżku. Czemu tak się dzieje? Nie wiem. A czemu nie może Lucyna przejść do następnej grupy wiekowej? Halo. Lucyna, nie przesadzaj. Ja mam się nimi zajmować przez jakiś czas? Nie, nie mam siły na to. Mogę już postarzyć? A, mogę już postarzyć, dobra, już się nie muszę nimi zajmować, to lubię. Cześć, mały czerwony diable z długim nosem. O, wyglądasz jak tatuś. Okej, dobra. To od razu idziemy do ten, do, do, do stwórz Sima, do kasa. I je postarzamy tak gdzieś, może do nastolatka. O Boże, wyglądasz jak szatan. To... <laughs> Ej, ej, Łukasz. Tylko te oczy. To chyba Łukasz wygrywa jak na razie, no kurde. Lucyna, pokaż twarz. Nie ukryj, nie ukryj się przede mną. Lucyna wygląda totalnie jak ojciec. Może, może bez tej szczęki. O, przeszła szczęka. I w sumie... A nie, nos też. <laughs> Gdyby nie ta szczęka, to byłaby całkiem ładna. Tylko w momencie, kiedy patrzysz tak, <laughs> to już wiesz, że jest w stanie mordować tym nosem. Ale tak to by było git, no ale bez oszukiwania, nie? Sorry. Oj, no, ty, ty, no, nie poszczęściło ci się. Edward będzie miał szczękę taką jak ojciec.
Ty, ty jesteś skóra zdjęta z ojca. Znaczy, nie, bo nie jesteś czerwony, ale wiecie, o co chodzi. Bardzo podobny. Okej, no to chyba wygrał Łukasz nasze mini zawody. Okej. I mogę was oddać waszym rodzicom, tak szczerze mówiąc już. Okej, to tak. I, i postarzę jeszcze te dzieciaczki. A to ona chyba Łukasza urodziła. No to Łukasza ci nie oddam, sorry. Nie wiem. A Wandzie zostawię, bo, bo z Lilith mieszkamy, nie? A to była jej córka. Przynajmniej mam taką nadzieję, że mi się nie pomyliło. Zaraz to sprawdzę. Tak, z Lilith. No i tylko tego jednego dzieciaka żeśmy nie postarzyli, ale to, to, to nie jest problem. Zaraz to zrobimy. No pokaż się, Kajetan. Nie, nie, nie będziesz super wyglądał. Znaczy teoretycznie, teoretycznie nie wygląda źle. Możemy ich obydwóch rozmnażać, tego jeszcze nie było. Bo oni obydwoje mają ten sam problem, <laughs> czyli sylwetkę. Ale, ale tak poza tym to, to, to git. Może, może coś tam damy radę nimi zrobić. Okej, to chłopaki. Podboje, no. Nie ma czasu, jest speedrun. Okej, to idziemy podrywać kobiety. Możemy iść do rodziny Caliente. <laughs> Tam jeszcze nie byliśmy. Łukasz przyjdzie do Diny, a Kajetan niech zaczepi Ninę. A Katrinę zostawimy Donowi. Podzielimy się <laughs> kobietami. Katrina, idź stąd. Ty atencjuszko. No weź, zostaw. Kurde, jaką ona ma parcie na szkło. Ja chcę z twoją córką pogadać. Przechwalaj się dzieckiem. Nie masz dziecka. Ale zaraz będziesz miał. I nawet macie takie same gacie prawie. To jest przeznaczenie. No zostaw tą Katrinę, no kurde, mamo. Obserwuję cię, Łukasz. O, idziecie patrzeć w gwiazdy, dobrze. Wy też patrzycie i teraz mam na was oko. I żadna Katrina się tu nie przypałęta. Czy możemy już miłość? Jest miłość? Jest miłość. Dobrze. Teraz już z górki. To jest ta tak zwana podwójna randka. Okej, <laughs> to, to lecicie. I wy też lecicie. Da, dajecie. Szybko. Don, spadaj. Wiem, wiem, że ci się to nie podoba, ale... Don, psujesz nam miłość. Sabotażysto jeden. I teraz idzie tutaj, do nich. Ja wiem, że cię to kuje w twoją męską dumę, ale co poradzisz? Aha, oni poszli tutaj. Wygrałeś tą walkę o dominację, Don. Ciesz się. To jest ta tak zwana podwójna randka. Myślę, że jak zrobimy im po trzy dzieci, to, to będzie git. Będzie ich sześć, czyli więcej niż było wcześniej. On, o, jej się już podoba. Dobra. To będzie jeszcze szybsze. Z nią nie trzeba rozmawiać. Jej. Poczekaj, tu jest pani ta, pani, pani listonoszka. To może z nią się powitaj. Ha, wy to jednak potraficie, nie to co stary. No ale nie rozmawiaj z nimi wszystkimi, bo one zawału podostawają. Miłość stracona i te sprawy. Don, przestań mnie sabotować cały czas. A ty nie chcesz? Nie chcesz miłości? Teraz nie chcesz? Tak przed, Don, przed Donem na pewno. Na pewno to dlatego. Jest flirciarska.
O, i podoba jej się. Ona ma po prostu określony typ. Okej, dobra. Chyba na Katrinie skończymy. To będzie jednak pięć dzieci, ale to git. Dobra. Um, proponuję wam, nie ma żadnego wolnego łóżka, więc możecie iść tutaj. No to co, przyspieszamy, nie? Nie ma co. To jest ten kulminacyjny moment, w którym marzenie Flejusza o miłości się spełnia, bo Lilith jest tą jego przeznaczoną, tą, która leciała na niego od samego początku i która zna się na facetach i wie, co, czym jest dobry facet, kim jest dobry facet. Słuchaj, Lilith, czy będziesz ze mną razem władać piekłem? Tak, oczywiście, że będę z tobą władać piekłem. Właśnie o to mi chodziło od samego początku. Tak, tak, wiedziałem. Jesteś idealnym złoczyńcą dla mnie, dla miłość mojego serca. Ja, Belzebub, szatan, Lucyfer, Belfegor, yy, Belfegor, yy, i co tam jeszcze było? Nieważne. Wszystkie siedem grzechów głównych w jednym, zwane również jako Flejusz, bierze sobie ciebie Lilith za żonę. Anselm jeden, Anselm dwa. Anselm, mam nadzieję, że, że będzie ładniejszy. O, Tekla. A to jest kobieta czy facet? A, dziewczynka. Pajęczyca Tekla, wszystko jasne. Myślę, że będzie piękna klamra kompozycyjna, kiedy uda nam się dorosnąć idealne dziecko w mieszkaniu Kaszalotty. Czy można już postarzyć? Nie, muszą się zadomowić. Jak zwykle. Trzeba oswajać dzieci. O, już, już nie trzeba oswajać dzieci. Tadeusz. O, to jest ten czerwony. To ten diabeł. A to ta pajęczyca. Okej, chwila prawdy. Anselm, będziesz pierwszy. Wyglądasz dosłownie tak samo jak twój stary Anselm. A Anselm. Czy ty jesteś furasem? Okej, Aurelia. Mam wielkie nadzieje w tobie, dziecko, bo, bo, bo jesteś dziewczynką i prawdopodobnie nie odziedziczysz sylwetki po starym. No, no, no! Ej, ona jest piękna. Nawet z profilu, o Boże. Ha? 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 A, Tekla ma oczy po starym. Tekla wygląda jak pajęczyca. Arnold pewnie będzie miał tą sylwetkę taką. No. A, tak z ryja. Z ryja? Z ryja wygląda... Gdyby nie te oczy, czekajcie. Nie wiem czemu, ale kojarzy mi się z takim gościem spod monopolowego troszeczkę. Ale nie no, no patrzcie, patrzcie. Aurelia? Aurelia git. Aurelia jest bardzo ładna. Ja bym mogła totalnie nią grać. Pocieszna. Boże, śliczna. I nawet się ładnie ubrała.
Idealna. Ja to zaliczam. Teraz nie możecie mi powiedzieć, że to nie jest zaliczone. Ma piękną, piękny profil, piękny przód. Jedyne, czego, do czego można by się przypierdzielić, to te oczy, ale te oczy według mnie bardzo ładne są. Mi się podobają, mają coś takiego w sobie. Wygranko, wygranko, jak dla mnie wygranko. Ech, ja chyba sobie nawet zapiszę tę Aurelię, bo jest naprawdę bardzo ładna. Myślę, że nie ma co już wracać do rozgrywki. Możemy zakończyć to w kasie. Możemy zakończyć widokiem na nasz dzisiejszy sukces. A więc tak, dziękuję bardzo, że dotrwaliście do końca tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Bye!